No siema, to znowu ja i witam was, moi drodzy, bardzo gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale wraz z Agentixem. Elo mordeczko, siemaneczko!
Yeah.
Elo! No i moi, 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 moi drodzy mili, w tym materiale czas najwyższy na coś, co wy bardzo lubicie, czyli oczywiście materiał stricte rozrywkowy, w którym będziemy, uwaga, uwaga, mieli wyzwanko polegające na śmierciach, no i na ciekawych rzeczach, więc stary, co jest, zacznijmy od tego.
Elviso, topię się.
Nie stary, nie, nie, nie zaraz, stary, później, po odcinku, nie w tym zaraz stary filmu, nie, kiedy indziej, okej? Stary, obczaj teraz akcję, stary, obczaj akcję, w tym odcinku oboje będziemy umierali, z tym, że ja stary od tego kwarcu mam pięćdziesiąty level, czaisz to?
Topię się, topię się. Tra-la-la-la-la.
Level mam pięćdziesiąty, więc po prostu byłoby chyba głupio umrzeć, nie?
Co jest?
Więc moi drodzy, w tym odcinku...
<laughs> Tak, głupio by było, ale bym się śmiał.
No wiem stary, w tym odcinku mamy trzy dziury, jest to dziura zielona, pomarańczowa oraz czerwona i to wam już mówię, na czym polega. Ja i Agentix musimy moje teraz i jego wszystkie itemki do skrzynek odłożyć teraz tutaj swoich, więc teraz to była moja skrzyneczka itemy Elvisa, sobie tutaj po prostu itemy odkładamy, tu są w ogóle jeszcze moje nagrody, ponieważ uwaga, uwaga moi drodzy, już wam tutaj oczywiście tłumaczę, jak to będzie działało w tym odcinku, więc teraz tak, Agentix i ja mamy teraz zero itemków w E Q, to są trzy dziury, więc zaraz tutaj jedna osoba w randomową dziurę wleje lawę, a w drugą wróci nagrodę.
Wrzuci Elvisa.
Wróci nagrodę, a potem przyjdzie tu kolejna osoba i będzie musiała wybrać losową dziurę, więc albo trafi na pustą dziurę, albo trafi na dziurę z lawą, albo na dziurę z nagrodą, więc serio, według mnie to może być mega ciekawy odcinek, jak stary, więc tym bardziej, że mam tutaj pięćdziesiąty level, rozumiesz, to pięćdziesiąty.
O kurde, ej, szkoda by było, gdyby ktoś cię tak do, do dziurki tej wrzucił tak bez powodu, wiesz?
Ja bym sobie... No stary, powiem ci, że gdybym teraz go stracił, no to byłbym mega, mega zły, więc tutaj w ogóle to są też moje oczywiście nagrody.
To z łapki cię załatwię.
Stary, no przestań, tutaj wszystkim mówię, co mamy w tym odcinku robić, okej, tutaj są mam ogólnie moje nagrody, które Agentix w tym odcinku może wygrać, to są ogólnie nagrody jego, ale mam zakaz, aby tam patrzeć, więc nie wiem, co tam będzie, jestem tutaj mega ciekawy, więc możecie dziś na filmku do końca po prostu i subskrybujcie kanał, bo każda osoba, która subuje kanał, tego nie żałuje, a jak już kanał subujecie, to wiecie, że jest on najlepszy w powiecie. Dziękuję bardzo, subskrybujcie i dzwoneczkujcie, bądźcie na bieżąco. Dobra stary, więc wiesz co mam tutaj ogólnie w tym odcinku?
Jestem paprotką.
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 Agentix, zaczynamy nasz challenge, czy nie?
Chrum, chrum.
Tak chyba nie robią paprotki, wiesz?
<laughs> Ty się nie znasz, ty nie jesteś tym e, zoologiem czy tam.
Dobra, dobra. Dobra stary, i lecimy, a więc teraz tak, moi drodzy, każda osoba z nas będzie oddawała osiem skoków, więc Agentix stary, wiesz co, może tylko ja pierwszy wyleję to w lawę, więc teraz się może jakoś tam, wiesz, przejdź za palmę i jedna reguła, moi drodzy, bo to tutaj, wiecie, musimy być uczciwi i oboje nie podglądamy, więc teraz tutaj biorę jeszcze moją jedną nag- nagrodę i czas najwyższy, aby, wiecie co, może chyba to być to, więc zajmę teraz Agentix sobie tą oto nagrodę, więc stary, szykuj się, więc teraz wiecie co, możemy sobie chyba to po prostu wrócić do dziury, a w ogóle każda jest podpisana, ta dziura nazywa się subskrybuj ten kanał, ta nazywa się subskrybuj kanał Bedwars Elvisoo Games, a to nazywa się follow Instagrama Elvisoo podłoga Oficer, więc fajowo, więc chyba name tag Wbiję do tej dziury, okej. Teraz mam też oczywiście tutaj, moi drodzy, wymutowany na tym, na tym spiku. Okej, a do tej dziury wbije lawa, więc teraz tak. Okej.
Elvisoo, zauważyłem błąd.
Czekajcie. O, siema, siema stary.
Nie widzę jak wrzucałeś, nie widziałem jak rzeczy wrzucałeś. Muszę jeszcze, musisz jeszcze raz wrzucić, bo nie wiem do której dziury muszę wskoczyć, żeby tam coś dostać.
No to stary, nie podglądaj teraz, odsuń się w ogóle od dziur, odsuń się od dziur. Wejdź teraz na, na, na ten stary liść, wejdź teraz na ten liść, <clears throat> wejdź na niego, stań na nim, stary.
No.
I teraz proszę bardzo, oddajesz pierwszy więc moi drodzy, po prostu dzisiaj bądźcie na, na filmiku do końca, bo to jest mega warte tego, żeby oglądać, jak tracimy level, ogólnie umieramy i też wygramy nagrody. Więc stary, szybka akcja, krótka piłka, wybieraj, do której dziury skaczesz, a do której nie skaczesz.
Dobra, skaczę do...
Do... Do której skaczesz, Agentix, proszę, proszę, proszę.
Do... Poczekaj. Kwiatki pomarańczowe, kwiatki zielone, kwiatki czerwone.
Mhm, tak.
E, są w kolejności pomarańczowy, zielony, czerwony. Czyli ta kolejność w ogóle się nie zgadza z tą, co tutaj jest.
Dokładnie, Agentix.
Przez to, że to są trzy litery. Trzy litery to są y, częścią wyrazu.
Tak? To jest lew morski, Agentix! Lew morski, skacz! Szybko skacz!
Tak, tak.
Dobra! <laughs> Mordo!
Lamus jesteś.
Masz pustą dziurę! Masz pustą dziurę! W zielonej była nagroda, a w czerwonej była lawa, więc moje gratulacje. Obecnie jedną rundę Agentix przegrał, tak właściwie bez niczego. Nie, nie ma tutaj ani wygranej, ani przegranej.
No to takie zero zero jest. Nic nie wygrałem, nic nie przegrałem.
Takie zero zero, więc teraz w ogóle też tą lawę sobie tutaj wyrzucimy, żeby nasi te rundki nawet nie pomyliły, więc teraz taka to jeszcze ważna akcja, nie? Lawę, którą ty mi będziesz stary wylewał, o, masz do góry, okej, chociaż wiesz co, to jest nawet bez sensu. Okej, tak sobie teraz po prostu zróbmy.
To nie ma sensu.
No wiem, czekaj. Okej, teraz to ma sens, stary. Twoje e, wiaderka są te najwyższe, okej? Moje to są niższe, więc tak sobie ustalmy.
Okej, biorę.
Dobra, zaraz moja tutaj tylko nagroda wraca, więc super, w tym, w tym ogólnie miejscu.
Hot stuff.
Stary, w tej rundzie nie, nie straciłem nic, okej? Więc uciekamy teraz, ja moi drodzy, jakoś tam daleko, więc stary, to się po prostu jakoś tam pośpiesz. Lecimy z tym, moi drodzy, w ogóle teraz w tym momencie, jeszcze nie wiem, czy wiecie, ale mam swój drugi kanał, wam go mega polecam, ponieważ nazywa się on Elvisoo Games, na nim macie moje codzienne odcinki z bedwars, więc serio, tam też oczywiście subskrybujcie. Bardzo polecam, bo tam są serio grube akcje i tam nawet dzisiaj wbił odcinek z Aberką, więc serio też wam mega polecam. Link w karcie, w opisie i ogólnie wszędzie. Dobra, stary, jak tam ci poszło, co?
Indzie i owędzie.
Skończyłeś?
Yy, no można powiedzieć, że tak jakby jakoś skończyłem.
Gotowy? Mogę wbijać? Czyli już lecę do siebie, stary, spoko, to się wbijam.
Dobra.
Zobaczymy, okej, wbijam na liścia. Dobra, stary. Ene, due, rike, fake. Agentix połknął żabę. Żaba Agentixa w brzuchu mu się rusza. Zielony. Więc go, lecimy z tym, lecimy pięćdziesiąty level.
Go, Johnny, go.
Nie! Nie! Nie!
<laughs> Bye bye, Elvisoo.
Nie! pięćdziesiąty!
<laughs> Dziękuję za danie mi jednego levela, ale mogłeś trochę więcej.
Stary! pięćdziesiąty! Ja tutaj stary nie mówię jakiś tam trzydziesty, bo to mam kurde chcieć, ale pięćdziesiąty!
<laughs>
Ja to zdobywałem od kilku filmów, rozumiesz to? Tylko tego kwarcu kopałem, to jesteś głupi! Dlaczego akurat taki...
No szkoda, Elvisoo, mogłeś sobie pierw coś zenchantować jednak.
Taki sympatyczny kolor był taki zły? Dobra, stary, nie komentuję tego. Teraz będzie zemsta. Zaraz będzie straszna zemsta, więc do widzenia, see you later. Lecimy z tym mordą, więc teraz stary zgarniemy.
See you later, alligator.
See you later. Więc serio, chyba każdy wie, że dzisiaj warto być na filmiku do końca. A teraz wiecie co? Za karę damy mu najgorszą możliwą nagrodę, czyli książkę na fart na jedyneczkę. Więc książka sobie wbije do tej dziury na przykład. Okej, ona sobie wbije tutaj, a tu sobie wbije lawa. Więc jestem ogólnie za tym.
Okej, więc spokojnie jest, panie Agentixie, jest pan gotowy na nasze wyzwanko, czy jednak nie chciałbyś tej stary?
E, ja, nie ma pana Agentixa z nami, ale jest pan John z Ameryka.
Marchewki nie są twoje. Panie John z Ameryka, witam w naszym challenge'u, to jest dla pana.
A, hello Elvisoo, mam dla ciebie prezent z Ameryka.
Dobra. Ma pan tutaj, ma pan tutaj trzy hole.
Masz, masz free carrots.
Oho, carrot coins, thank you very much, bro.
E, tak, tak, carrots z Ameryka, z Ameryka.
Thank you very much. Dobrze.
Oryginał.
Musisz oddać trzy jumpy, z czego w jednym masz lawę, a w drugim masz...
W jednym mam lawę, a, a w drugim mam puste, a trzecie mam e, nagroda.
Tak, po prostu stary skacz. Nagroda, dokładnie, nagroda.
Yeah, yeah, prize, prize.
Więc one, two, three, go John from America, go! Tak, co?
<laughs> Surprise, bro.
Nie! Wygrałeś coś? Czy to nie była ta dziura?
<laughs> Wygrałem.
A, faktycznie, to była ta trze...
<laughs> Ej, ale autentycznie, ja jakby, stary, możesz pomyśleć, że ja coś widziałem, ale ja po prostu sobie tak pobiegłem i przypadkiem myszką źle ruszyłem.
Wygrałeś najgorszą nagrodę.
<laughs>
<laughs> Dobra, stary, wygrałeś najgorszą nagrodę, ale wygrałeś coś, nie? Więc teraz moja kolej, moi drodzy, ja stąd już sobie po prostu uciekam.
O.
Stary, tam już po prostu dochowa, ja teraz nie patrzę. No i skoro mam tutaj taką wolną chwileczkę, to sobie też zobaczymy, jak mój piękny apartament się rozwija. Tak właściwie to się nie rozwinął w ogóle, bo tu jak zwykle stary skończył już tam, czy jak? Jak ci tam idzie Agentix?
E, no jeszcze tak słabo idzie Elvisoo.
Okej, więc teraz sobie no się po prostu poczekam tutaj, spoko, masz czas, więc po prostu mów, kiedy skończę, do ciebie wbiję.
We have time. We mamy czas.
Czyli już? Skończyłeś?
To możesz już skakać, Elvisoo.
Okej, więc stary, jestem powiem ci taki szybki, nie? Krótka piłka, jem marchewkę i wlatuję do mojej szczęśliwej dziurki.
Łap marchewę, no i skacz.
Stary, Instagram Elvisoo podłoga oficjalna, moi drodzy. Jeżeli teraz umrę, followujcie, jeżeli nie umrę, też followujcie.
<laughs>
O, Agentix! Powiem ci, że w końcu coś fajnego, nie? Wygrałem teraz.
Ale ci nie podpowiem, w której dziurze była lawa.
Ej.
Teraz będzie ci trudniej oszacować, do której...
A, czerwone, czerwone było, czerwone było, tu była lawa.
Lamus jesteś.
No wiem, ale wygrałem od ciebie stary pięć T N T, więc według mnie serio bardzo poczciwa nagroda, więc dziękuję ci bardzo, a teraz do widzenia i teraz czas najwyższy na twoją karę, panie Agentixie, teraz czas najwyższy na twoją karę, więc śmiało, byku.
<laughs> Ja myślę, że kogoś innego ukażę.
No ja stary nie mam pojęcia, więc teraz sobie biorę, może jakoś tutaj właśnie tą nagrodę, ona jest mega prestiżowa, ponieważ to jest aż, uwaga, uwaga, moi drodzy, dwanaście minut mojego kopania, więc teraz nie mam pojęcia. Rano może teraz sobie to zrobimy, tutaj sobie wbija to, tu sobie wbija e, to, alright, Agentix, zapraszam do mnie, kolego, czas najwyższy teraz na twój niezwykły jump, który może skończyć się albo śmiercią, albo niczym, albo wygraną, proszę bardzo, Agentix, więc teraz stary śmiało, powiem ci, że nie mam pojęcia, co teraz zrobisz, ale no, według mnie jest teraz spora szansa, żeby każda osoba strzeliła suba na kanale Elvisoo Games. Dobra, stary, rób to, rób, rób, robimy to.
E, dobra, to poczekaj, to ja zrobię to inaczej. Ja teraz idę tyłem. Nie patrzę, gdzie idę.
Okej. Okej, dobrze. Okej, a.
<laughs> Nice.
Aha, fajnie. Dziękuję, że zabrałeś mi dwanaście minut mojego czasu, zgarniając mój cały kwarc. Dziękuję, stary, dziękuję.
<laughs> Nie ma za co.
By the way, on jest w ogóle dla Maciocha, więc go może oddaj, co? Czy jednak go nie oddasz?
Nie, dziękuję.
Nie, okej, spoko, <laughs> dobra. Więc teraz stąd idę, stary, więc tam wiesz, spokojnie, mamy sporo czasu, rób tam jak chcesz, ale ważne dla mnie byłoby tutaj tylko to, aby każdy z nas oddał osiem skoków, no i jednak, żeby chociażby połowa była dla mnie wygrana, nie? Ponieważ ile już tutaj razy umarłem?
Ty chciałbyś wygrać połowę?
Ja stary chyba zginąłem chyba tylko raz, nie? Czy dwa?
<laughs> Nie wiem, mi, mi się wydawało, że ty nic nie wygrałeś, więc...
Ej, mam twoje tylko pięć T N T, wiesz, to jest tutaj ogólnie moja całość.
A, dobra, to jeden raz wygrałeś. Dobra, może coś ci innego teraz wrzucę.
Okej, stary, spoko.
No nie, jaki jestem głupi!
Czemu głupi?
Wrzuciłem nagrodę do lawy.
<laughs> Nie, ej, szczerze, stary, nie skomentuję tego, okej? Nie skomentuję tego, bo to jest po prostu twoja skrajna głupota, ale niech ci będzie.
<laughs> To masz coś innego.
A co wróciłeś tak z ciekawości? Co, co wróciłeś?
<laughs> Wrzuciłem osiem emsów.
Mhm. No niech ci będzie, stary, to już mogę iść, czy nie mogę?
Boże, kurde, chciałem ci coś dobrego dać w końcu, bo i tak wiedziałem, że przegrasz, ale no.
Dobra, okej. Więc stary, już było zielono, już było pomarańczowo, to może teraz czerwono, co? Lecimy.
No nie wiem, czy to dobry wybór.
No dla mnie dobry wybór bardzo. Okej. O, Rolex! <laughs> Ho, ho, ho.
A, myślałem, że w zielonym była nagroda. No to masz farta.
Okej. No to stary, dziękuję bardzo, mam teraz Rolexa. Moja nagroda, mam tu już w ogóle, stary, zobacz, że dwie nagrody, rozumiesz to? Aż dwie ekskluzywne nagrody. Trzymam T N T.
O nie, <laughs> nie, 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 nie.
No, jak słodko, jeszcze emeraldy spalił i dostałem od niego level, super!
Ty, poczekaj. To ja ich nie wywaliłem w ogóle pewnie. Ej, stary.
Miałeś, to, to miałeś stary ten śmieszny błąd, miałeś ten śmieszny błąd, że, że jak item wyrzucisz, to on ci po prostu tak niby znika, ale nie znika, czaisz?
Aha.
Czyli miałeś najwi- największego farta w największym niefarcie.
<laughs> Co się stało? Ja ewidentnie myślałem, że wywaliłem do lawy.
<laughs> Dobrze. Stary, jest dobrze. Dziękuję też za piąty level, więc teraz Agentix, do widzenia, uciekaj stąd mi szybko. A ja biorę teraz lawę i czas najwyższy na moje ciekawe itemki.
Dzień dobry, panie funkcjonariuszu.
Okej.
Nielegalne działanie na terenie Milionowic zostało przeze mnie tutaj odnotowane.
Szybka akcja. Tak samo. E, gotowe! Agentix, Agentix, skończyłem tam, nic nie mów, nic tam, nic im nie mów, stary, lecimy szybko w kimę tutaj w ogóle na samym starcie.
Tak, tak, Elvisoo, kolego mój super, cześć!
A więc wiecie, tutaj lecimy sobie teraz szybko się zdrzemniemy i kontynuujemy nasz challenge za dnia, żeby nie było żadnych mobów i innych tego typu zjawisk pogodowych, więc Agentix, śmiało stary, to jest w ogóle twój czwarty skok, nie, piąty, sorka, piąty.
Elviso?
Mhm.
Hopsasa, hopsasa. Skoczyłem do lawy? Nie, nie mogę trafić. Pomożesz?
Pomogę ci, pomogę ci jak chcesz.
To do czerwonego. <laughs>
<laughs> Szczerze, to było bardzo śmieszne, okej? To było stary bardzo śmieszne, więc dziękuję bardzo. Nagro- nagroda była w dziurze zielonej, więc nie miałeś tutaj aż tyle szczęścia, ale nie każdemu się tak powodzi.
A co miałem do wygrania?
Name taga.
A.
By the way, mojego teraz jedynego, więc tym bardziej ciekawie. Więc teraz sam sobie stary uciekam, a sobie tam wiesz, życzę powodzonka. No i tam wiesz, po prostu podejmij dobrą decyzję i wrzuć nagrodę do dobrego miejsca, które z chęcią odwiedzę, stary. Więc proszę bardzo, a my teraz sobie polecimy jeszcze sobie na szybko jakieś zgarniemy marcheweczki, żeby byliśmy troszkę bardziej bogatsi. No i w tym odcinku powiem wam, że no jest według mnie mega funny. No nie, nie jest tak, powiem wam, że jakoś tam wiecie, mega genialnie, że ogarniamy sobie jakieś super itemy, ale mamy nagrodę normalnie.
Elviso.
Stary, już tam skończyłeś?
Elviso.
Skończyłeś już to tak szybko?
Elviso.
Dobra, stary, czy mam teraz ryzykować i oddać skok z kilkoma takimi marchewek, jak myślisz?
Elviso. Elviso.
Tak?
Elviso.
Stary, mam teraz w E Q trzy i pół staka marchwi. Robię to, okej?
Skok z nimi, jak umrę, to umrę i trudno, będzie mi przykro. Lecimy, stary. Eee, dobra, skoro w tyle razy była lawa w czerwonej, to nie ma bata, aby była po raz kolejny, okej? Nie ma takiej absolutnej możliwości, aby po raz...
No nie ma. No nie ma. <laughs>
Okej, to pomarańczowa, skoro tak mówisz, okej, niech ci będzie. Okej, miałem rację! Czekaj, czy, czy stary, stary miałem rację? Tak!
No kurde, co za gość.
Tak! Wow, ale jestem łbem, nie?
Myślałem, że, że jak ci powiem, że nie ma bata, to ty tam celowo wskoczysz.
Ale jestem geniuszem, jestem normalnie niezniszczalny, stary.
<laughs> Kurde, mówi, mówi, że jest geniuszem o grze, w której po prostu liczy się szczęście. No Elvisoo.
<laughs> No wiesz, na szczęście trzeba było długo pracować, mając sporo nieszczęścia, nie? Jak to mówią. Dobra, teraz moja kolej, nie? Dobra, twój czwarty skok to będzie.
Nie, nie działa mi twoja nagro- nagroda, którą mógłbyś dostać.
Może lepiej to schowaj, kolego, bo pogadamy inaczej.
Głupia nagroda.
Dobra, uciekamy stąd teraz w tym momencie, a ja...
Masz wiaderko.
O, wiesz co, stary? Ze, ze, ze względu na to, że już tutaj sporo razy przegrałeś i właściwie nic nie wygrałeś ciekawego. Idź stąd w ogóle, stary, idź sobie teraz stąd szybko.
Szanowni obywatele naszego miasta, elo.
Mhm.
Nie mam co jeść, brakuje mi wszystkiego. Jak macie jedzenie, to odkupię. Abra.
Abera. Stary, idź sobie! Ponieważ powiem ci teraz tak, stary. Z, z, ze względu na to, że w tym odcinku nie wygrałeś absolutnie nic cennego, oprócz staka kwarcu, to teraz czas najwyższy na najbardziej prestiżową nagrodę, stary, więc wiesz co? Po prostu teraz to zróbmy. Tu jest w ogóle jeszcze ta swoja stara lawa, więc to po prostu jakoś zabiorę, nie mam pojęcia, bo ona tu jest niepotrzebna. Okej, więc teraz, stary, teraz sobie jakoś nie mam pojęcia. Zróbmy może tak, okej, i zróbmy sobie tak i będzie spoko. Więc panie Agentixie, droga wolna, biegnij, czas najwyższy na twój test szczęścia, czy ci się uda, czy może jednak nie. Jak sobie myślisz, co? Powiedz nam.
Myślę, że chyba nie.
No mi też tak się wydaje, że raczej teraz tego nie zgadniesz. Dobra, okej, więc stary, miałeś tutaj sporo dzisiaj pecha i szczęścia.
Haha! <laughs>
To był, to był cheat, stary, byłeś to od tyłu.
Ale, ale jakby chciałem i tak czy siak wbić do tej dziury.
Okej, no w sumie, no okej.
Nie, nie miałem zamiaru wbijać do innej.
Okej, chyba, że tak, stary, chyba, że tak, to spoko. Dobra.
Chciałem wbić sobie na środek.
Ej, stary, miałeś farta, bo ja myślałem, że skoro to jest tyle razy, wiesz, e, lawa, to już tam po prostu wskoczysz, no i pomyślisz, dobra, tam już będzie nagroda.
Nie, ja po prostu tak wiesz, totalnie na randomie podbiłem. Mówię, chciałem skoczyć do czerwonego, sobie biegnę. Już się kieruję na czerwony, ale patrzę, nie no, pomarańczowy jest taki pośrodku. Biegnę, biegnę i nie trafiłem do dziury za pierwszym razem.
No. Więc jak to mówiąc, stary, spotka- spotkajmy się po środku, ja teraz stąd wychodzę, lecę sobie jakoś, nie mam pojęcia, po marcheweczki może, chociaż że tam żadnych nie ma. No i stary, według mnie w tym odcinku mam od ciebie lekko więcej szczęścia, ale zauważyłem, że, że ty jesteś w tą grę mega dobry, wiesz, jakby naprawdę, w tą grę, stary, po prostu koksisz. Jak ja, ja nie mam pojęcia jak, ile ci jest potrzebne lat, lat praktyk, ale naprawdę po prostu grasz w to jak pro, stary.
Ja wiem, że jestem bardzo dobry w takie gry.
No ja też wiem, stary, że jesteś mega dobry.
E, jestem pro playerem, zawodowym graczem.
Pro player taki fest. Oj tak, byczku.
E, no, no, no. I tam poczekaj, bo spadłem do dziury przypadkiem.
Gotowe czy jeszcze nie? Powiedz mi. <laughs> No może się ten stary spal z, z moją nagrodą, coś proszę bardzo.
<laughs> Chciałem.
Okej, No, dobra, stary, gotowe czy nie?
Dobra, gotowe. Go ahead.
Okej, więc teraz cyk i lecimy teraz, moi drodzy, po nagrodę, która będzie tym razem. Jestem wręcz pewien w osiemdziesięciu pięciu procentach, że nagroda wylądowała w dziurce czerwonej, iż ponieważ tam było tyle lawy, że według po prostu, wiecie, matematyki, w końcu tam musi być jakaś na- nagroda, po prostu musi być. Więc Agentix, dziękuję bardzo za moją nagrodę! Aaaa!
<laughs> Nice.
Naprawdę. Jakby w tym miejscu lawa jest od około pięć rund, stary, naprawdę.
<laughs> To jest najśmieszniejsze.
Mhm.
Nie, tego nie dostaniesz, Elvisoo.
O. No stary, świetnie. Dobra, więc teraz czas najwyższy na twój test szczęścia. To teraz, stary, otrzymasz coś, co według mnie dzieci i młodzież lubią najbardziej, okej? Dam ci teraz, stary, nagrodę, która będzie wyważoną twoją nagrodą, rozumiemy się, stary, wyważoną, więc uciekamy teraz stąd, naprawdę.
Tak.
Otrzymasz coś, o czym marzy każdy w twoim wieku, Agentix, nie? Ty ile masz lat, stary, co?
Dziesięć i pół.
Nie, ty miałeś chyba trzy i... Okej, dobra, okej, stary, spoko. To już tutaj się szykuje oczywiście. No i zobaczymy, co nam z tego pyknie, więc proszę bardzo. Okej. Dobra, stary, wiesz co? Ja jestem już gotowy, więc proszę bardzo, biegnij, mordeczko, czas najwyższy teraz na twój test szczęścia. Czy tym razem będzie twój luck, czy jednak będzie twój unluck, ponieważ powiem ci, że serio spora szansa.
Go, Johnny, go. Biegnij, Janek, biegnij. Biegnij, Janek, biegnij.
Biegnij. Biegnij. Biegnij.
Biegnij, biegnij. Jej!
No i nie wygrałeś nic, mordo.
Wygrałem!
Congratulations. A! No nie! No bez jaj! No nie! Myślałem, że tu jest nagroda.
<laughs> Ale najśmieszniejsze jest to, że chyba w dwóch miejscach była lawa, a w ani jedno nie trafiłem.
Tak, była w, była w dwóch lawa?
Tak.
Gdzie była jeszcze lawa?
Była w czerwonym.
Czyli, czyli masz tą super nagrodę, czy jej nie masz?
Nie mam nic.
To się spaliła, sorka. <laughs> To się spaliła, dobra.
A co było nagrodą?
E, dziesięć książek.
<laughs> To dobrze.
No to dobrze, to dobrze, czekaj. Tylko teraz jeszcze jakoś sobie zabiorę, żeby móc tu jakoś tą w ogóle lawę zgarnąć, bo tu już w ogóle wiaderka już, więc sobie wziąłeś, więc spoko. Teraz stary uciekał, nie? Okej, czyli to już było, stary, które twoje wiaderko?
Nie wiem, <laughs> nie liczyłem.
Dobra, czyli teraz mamy jeszcze dwa skoki. Ty trzy, tak?
Nie wiem.
Dobra, zobaczymy, stary, za chwileczkę, czekaj, no tak. Ja teraz, stary, czyli jeszcze masz d-, d-, dwa skoki i ja mam teraz dwa skoki, tak sobie zróbmy po prostu, bo już nie mam pojęcia, okej? Tak sobie teraz ustalmy po prostu, bo, bo wiesz, położyłeś wiadra w złym miejscu i już pomyliłeś wszystko, wiesz, naprawdę, stary, bo po prostu już tam pomyliłeś wszystko, więc teraz proszę bardzo, Agentix, gotowe czy jeszcze nie, powiedz mi, gotowe czy jeszcze nie?
E, jeszcze nie, Elvisoo.
Tu już tam zaraz właściwie lecę, spoko, ja teraz jestem tak, wiesz, skierowany bardzo w dół, że nic nie widzę, więc tam po prostu sobie mówię, jak jest z sytuacją.
Musisz chwilę poczekać.
Gotowe?
E, a, muszę ci nagrodę wrzucić jeszcze. No tak, zapomniałbym.
Aha. No faktycznie, powiem ci, że no nie byłem jednak na siebie wtedy zły, jakby naprawdę, stary, no byłoby ogólnie super. Gotowe czy nie?
Dobra, Elvisoo, możesz wbijać. Zobaczymy, czy cokolwiek wygrasz.
Okej. Jo! Lo.
<laughs> Do czerwonej nigdy nie wolno.
Co, ale...
Przyjrzę się pomarańczowej.
Ale tu była, tu była wszędzie lawa.
I czemu wziąłeś nagrodę?
No, no bo, bo, bo tak chciałem, stary. <laughs> Dobra, wierzę mi tyle. Dobra, teraz stary stąd mi po prostu uciekaj. Teraz czas najwyższy.
Mogę ci dać jednego pufferfisha.
Dobra, dziękuję.
<laughs> Może ci nawet dam dwa, ale, ale obstawiam, że z nimi zginiesz.
Dobra, stary, wiesz co? Powiem tak, już mi się po prostu, stary, nie chce. Teraz każdy oddaje po jednym skoku i tyle, okej? Do widzenia.
Dobra, dobra, Elvisoo.
Idź sobie. Proszę tego, stary, po prostu według mnie dość. To jest serio mega męczące.
<laughs>
Dobra, stary. Czyli teraz każdy oddaje po jednym skoku.
Łychy, wiesz, jak się śmieją łyżki? Łychy, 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 łychy.
Łychychychychychychychy. Łychychychychy, Agentix. Oj, ale to było śmieszne. Ale to było zabawne. To było tak zabawne, że teraz oddajesz swój skok, Agentix. Proszę bardzo, skacz twój ostatni skok w tym odcinku.
To dwa, trzy metry, może dalej.
Leci, leci, jak U F O.
Pofruną!
Jupi! Dobra, stary, przykro mi bardzo, ale nagroda była oczywiście w zielonym, więc superowo, stary, nie wygrałeś jej. Przykro mi bardzo. Okej, więc teraz czas, stary, na mój ostatni skok. No!
No nie, czemu?
No! No! No, no, no taki byłeś, stary, chojrak, tak? Taki byłeś chojrak, dobra, stary, dalej, nie mamy cały, stary, całego dnia, wiesz to i tyle, lecimy z tym, bo naprawdę się już porobiło śmiesznie. Dobra, proszę bardzo, Agentix, czas najwyższy na w tym odcinku, skok ostatni, czyli mój, tak?
Tak, tak, Elvisoo.
Okej. Błagam, jak teraz mi się nie uda, to będę sam na siebie zły.
<laughs>
Wiesz, stary?
Ja, ja się najbardziej będę z jednej rzeczy i tak śmiał.
No wiem. Proszę bardzo, stary, gotowy jesteś, czy nie?
Dobra.
Mogę?
Trzy, dwa, jeden, dwa i pół, go!
No, czemu nic nie ma, stary?
<laughs> Bo nie trafiłeś do dobrej dziury.
A ja, stary, ci w ogóle w każdej wleją lawę, nie wiem, czy widziałeś, ale ja zabrałem szybko, żebyś nie widział. <laughs> Dobra, moi drodzy, więc po prostu wiecie co, może, proszę, wiecie co? Ja sobie tutaj moje itemki już po prostu wezmę. E, item, co w ogóle miałeś tutaj w, w nagrodach, co? Aha, spoko, czyli wszystkie złożyłeś właściwie, to jest, powiem wam, że sporo tego wygrałem, więc po prostu wiecie co, w tym momencie subujcie kanał, bądź na bieżąco, bo na moim kanale macie codzienne odcinki, więc to jest serio sub bardzo ważny, więc subskrybujcie, dzwoneczkujcie, bo jak kanał subujecie, to wiecie, że jest on najlepszy w całym powiecie, więc wam mega dziękuję, też subujcie mój drugi kanał Elvisoo Games i followujcie Instagrama Elvisoo Podłoga, też na moim kanale mega polecam opcję wesprzyj, żeby mieć genialne przywileje, a my wam dziękujemy, to był spoko filmik, siemaneczko, leczko i yo!